Smoki przylatują zawsze, kiedy płaczę. Boli mnie zawsze, gdy myślę o mym tacie. Boi, Borys znów się boi.
Po ile chodzi cebula?
Po ile chodzi cebula?
Nie, nie wiem.
Jasne, jasne.
Eee, no, no to witam wszystkich. Dzisiaj będziemy wyjaśniać kwestię człowieka o imieniu X C X. Chciałbym, aby obie strony wyjaśniły i przedstawiły swoje żądania. Może zacznijmy od Czajkusa. Proszę.
Dziękuję, Wysoki Sądzie, za udzielenie mi głosu. Ja najpierw chciałbym przywitać i rozgrzeszyć wszystkich świadków oraz y, chcę, chcę, aby złożyli oni przysięgę, że będą mówić tylko i tylko pra- prawdę, więc in nomine et Filii et Filii Spiriti Sancti. Y, teraz przejdźmy może do aktu oskarżenia. Y, drodzy senpajowcy, drodzy admini, najwyższy sędzio, ja tutaj uniżony sługa Boży, obecny czajkuletes, nominowany zostałem do roli prokuratora. Postaram się temu wyzwaniu y, podołać obiektywnie i no, być może nawrócić tą biedną duszę. A teraz, Wysoki Sądzie, zebraliśmy się tutaj, by wymierzyć sprawiedliwość użytkownikowi X C X-owi. Chłopak ten od początku swojego jestestwa, no cóż, obnażał swe prawdziwe bestialskie intencje na serwerze, niewinnych ludzi nagabując swoimi interstycjalnymi słówkami do łamania naszego świętego dekalogu. Ujrzawszy, co czyni, nasza potężna administracja i moderatorzy pojmali go i tak oto doprowadzili teraz przed oblicze naszego władcy. Pan nasz dobry i sprawiedliwy rozmawiał z naszym poddanym, ale syn marnotrawny nie okazał należnej mu czci. Spokojnie nie przyznał się do winy, ani nawet odrobiny skruchy nie okazując. Stał przed Wojtusiem dumny, hardy i pyszny. Śmiał nawet go poniżać. Ponadto kłamliwie twierdził, iż nie miał prawa nakazać mu adblocka wyłączyć i owego zakazu wydawać. Wysoki sądzie, zacytuję teraz słowa X C X-a, dodając, iż wielką są one obrazą, która bez kary pozostać nie może. Otwieram cytat. Rucham hipopotama, jak wyjdzie z bagna, bo dzięki błotu lepszy poślizg jest. Koniec cytatu. Filip ogromną swą splamił się winą, rozkaz łamiąc. Ponadto Wojtusiowi rągał, wyżej niż jego władzę stawiając czarnoskórych mężczyzn i małpy, których wiarę wyznaje. Jego wyniosłość i duma to dowód niezbity, że haniebnego postępku żałować nie zamierza. Przepraszam. Przeciwnie, chełpi się nim straszliwie i kary nie boi się wcale. Naiwny sławy pośmiertnej pragnie, daremnie marnując życie swe młode. Jego wola to jednak. Obraza majestatu i potęgi władcy nikomu darowana zostać nie może. Senpai jest sprawiedliwy, choć z winowajcą łączą go więzy szkalowania Shiddena, to ukarać jego chce przykładnie, by innych przed podobnym losem ustrzec. Nie znajduje niestety żadnych okoliczności, które by ciężar jego winy zmniejszały. To on, biedny lud discordowy, otumanił tak, że ku dobroczyńcy swemu zwraca gniewne oblicze i w szaleństwie przepływach tyranem śmie go nazywać, tagi free X C X bluźniąc tworząc. A teraz główny akt oskarżenia.
Tak więc ja, Czajkuletus, w imieniu dwudziestu sześciu, dwudziestu sześciu różnych obywateli, którzy zeznania i dowody na Filipa Droździkowskiego, zamieszkałego w Radomiu, uczęszczającego do zespołu szkół elektronicznych imienia bohatera Westerplatte w Radomiu, żyjącego w separacji o złamanie następujących aktów prawnych: Konwencji Genewskiej, ustawy z T I R C M O, Konstytucji Niemieckiej, dekale-, Dekalogu, pięciu przykazań kościelnych, najwyższego regulaminu Discorda w podpunktach jeden jeden, jeden dwa, jeden trzy, jeden cztery, jeden pięć, jeden sześć, jeden siedem, dwa jeden, dwa cztery, dwa sześć, dwa osiem, dwa dziewięć jeden, dwa dziewięć dwa, dwa dziesięć, dwa jedenaście i wiele, wiele więcej. Zostały one złamane w następujący sposób. Oglądanie Shindena streamując na kanale publicznym, e, bekanie i wydawanie niecenzuralnych dźwięków na kanale publicznym, spamowanie treściami ukazującymi nagość na kanale ogólnym, publikowanie zdjęć przedstawiających akty seksualne na kanale ogólnym bądź treści niezwiązanych z tematyką serwera, używanie słów i postawy ogólnie społecznie przyjętych za niemoralne i społecznie niekorzystne, co przyczynia się na szkodę serwera, namawianie i zachęcanie innych członków do łamania regulaminu oraz jawne i świadome obrażanie administracji. Dowody do powyższych podpunktów za chwilę załączę powyżej na kanale. E, Ponadto w wyniku dochodzenia sądowego dwudziestu sześciu innych użytkowników zeznało i złożyło dowody na winę X C X a, podpisując się pod powyższym aktem oskarżenia, uznając to, co jest w nim napisane, jako najczystsza prawda. Wysoki Najwyższy Sądzie, w imieniu wszystkich tu oskarżycieli posiłkowych domagam się dla tego człowieka, który zgubił i zatracił właściwą ścieżkę życia, najwyższej możliwej kary. Czyli będzie to całkowite usunięcie haremu X C X a ze stanu z dnia ósmego września dwa tysiące dwudziestego roku, zdjęcia poniżej będą załączone, zbanowania użytkownika do dwa tysiące czterdziestego roku na głównym koncie oraz natychmiast zbanowanie wszystkich jego multikont oraz jego współbratyncom z tagiem Free X C X po Thanosie w ramach nawrócenia na ścieżkę Bożą. Pozdrawiam. Memento Mori, prokurator. I teraz oddam głos panu obrońcy.
Dziękuję.
Ja, ja tutaj zgłaszam sprzeciw, Wysoki Sądzie.
Smoki przylatują zawsze, kiedy płaczę. Boli mnie zawsze, gdy myślę o mym tacie.
Spokojnie, sprzeciwem się zacznie. Dziękuję za tą piękną przemowę. Oczywiście wzięliśmy wszystko pod uwagę.
Okej.
Patol, obecnie ty musisz wygłosić jakby swoje żądania. Czego twój klient oczekuje od nas?
Okay. Mój klient tutaj oczekuje równego traktowania wobec innych i przede wszystkim, przede wszystkim oczekuje uczciwego procesu. Muszę niestety tutaj od razu powiedzieć, że proces w tym momencie z prokuratorem panem Czajkulete, Czajkutalesem jest nieważny, ponieważ przekupywał ludzi, proponując im duże sumy pieniędzy w zamian za to, że będą tylko i wyłącznie oskarżali pana X C X-a.
Ma pan jakieś dowody?
Yy, tak, mam dowody w postaci screenów.
Proszę wysłać w takim razie.
Mhm. Spokojnie, nie kłóćmy się, to nie jest jakiś e, nie wiadomo co, nie? Shinden, Shinden Discord.
Tak?
Spokojnie, słuchajcie.
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
Ym,
U, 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 a, a, a. Już setną noc nie mogę spać.
Chciał, chciałem tylko dodać, dodać jedno zdjęcie,
nie, że tak powiem. Mhm. To czekamy, już powinieneś mutować.
o którym mówiłem, tak? To jest jedno.
Mhm.
Jedno zdjęcie, którym y, namawia wręcz, żeby składać dowody za pieniążki. Mm, Kolegi, który nam wysłał właśnie rozmowę, wiadomość, którą przesłał pan Czajkuletes za, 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 no wiadomo, za zeznania.
Mhm. To nie jest twój kolega, bo możesz się zwracać pan Czajkus. I tak, czy e, czułeś co do ciebie?
Tak, czułem, czułem to, bo
Panie, spokojnie, panie Czajkus.
Przeciw, Wysoki Sądzie.
Y, na razie odrzucam. Muszę, bo świadek musi dokończyć swoją wypowiedź.
Proszę nie przerywać, to prezentuje pana nieprofesjonalnie.
Ale pana, ale niech pan tutaj będzie cicho. Pan tutaj załatwił adwokata, sam nie mógł się bronić, więc niech pan zostawi przebieg innym.
Świadka pana y, Sandra, hashtag świadek polny. Y, Mam pierwsze pytanie do świadka. Również poproszę o wypowiedzenie się na temat całokształtu y, obecności X X A na serwerze.
Może niech pan świadek się przedstawi, imię, nazwisko.
Tam jest, jestem Sandra, świadek polny.
Pracuje, chodzi do szkoły.
Chodzę do liceum. Jestem z pięknego krateru.
Jakie powiązania ma pan z panem X T X-em?
Tego, co on bardzo często pisał, mogę powiedzieć, że jest niger.
Odrzucam.
Samo słowo niger jest często, jest nawet słowem
A czy czuł się pan w jego towarzystwie osaczony? Czuł się pan niebezpieczny w jego towarzystwie? Czuł się niebezpiecznie?
tak. Czułem się, kiedy nieraz siedziałem na głosowych publicznych od jeden do pięciu. Pan X C X wbijał na ten głosowy i razem z, ze swoimi przyjaciółmi, ze swoją bandą, oprócz tego, że bekali, to bardzo niemiło się wyrażali, obrażali wręcz.
Mhm. Okej, dziękuję. Czy ma, czy pan Patol ma jakieś pytania do świadka?
Nie, ja tylko mam jedno stwierdzenie, które mówiłem przed chwilą, zanim mi przerwano, że również mam znajomego czarnoskórego i on bardzo lubi określenie niger.
E, Chciałbym jeszcze,
Lu- lubi, jak do niego mówię my nigga, więc...
Mhm, mhm. Coś, co świadek chciał powiedzieć?
chciałbym, chciałbym jeszcze powiedzieć, że jeszcze chciałbym powiedzieć, że e, na przykład e, pan X C X nawiązywał do zoofilii. Chciał ruchać hipopotama. Uważam, że to też jest karygodne zachowanie i też przy tym bardzo niebezpieczne.
Chciałbym, chciałbym poruszyć kolejny, kolejny podpunkt, który był łamany przez pana X C X, a między innymi obrażanie administracji, gdzie tutaj jeszcze proszę, za chwilę wyślę więcej screenów. Na razie wysłałem screena, gdzie obrażał on samego, samego sobie Wojtusia, nazywając go po prostu nobem. Poniżej również na czacie ogólnym, o teraz już wysyłam tylko z czatu ogólnego, natomiast kolejnie znowu na czacie ogólnym wysyłanie małp, nie wiem w jakim celu, no ponieważ jest to serwer związany z tematyką anime, no a jeszcze widzimy, że na obrazku znajd- znajduje się również wulgarne stwierdzenie, że no nawet, że no nie wiem, wyrucha goryla czy coś takiego, nawet nie jestem w stanie to przetłumaczyć po prostu.
Przesłuchujemy świadka, spokojnie. Chciałem, żeby... Chciałem, to, dobrze, no to chciałbym, żeby świadek y, powiedział mi, kim jest dla ciebie X C X?
Przepraszam.
Jaką osobą?
Jest to osoba, że tak ujmę, niespełna rozumu, gdy pisze coś na ogólnym regulaminu, to on chyba nigdy na oczy nie widział. Można praktycznie w każdej jego wiadomości znaleźć coś na jego... Coś w regulaminie można znaleźć na to, co on pisze. Bo... I dla pana Czajkusesa przysłałem obecnie kolejne screeny, gdy został on zmutowany na ogólnym.
Przepraszam, mogę zabrać głos?
Przez...
Nie, jeszcze nie.
Nie.
Niech pan, doko- niech pan poczeka.
Przysłałem kolejne screeny, gdzie na swoim multikoncie został również...
Mówi i chciałem tutaj was wszystkich uspokoić.
Wnoszę o krótką przerwę. Wnoszę o przerwę dwuminutową.
Mm, Okej, zezwalam. Zezwalam, dwie minutki, idę się oddać.
Dzie- Dziękuję właśnie, ja też muszę.
To ja też idę się odlać.
Dobrze, to dwie minuty ciszy.
Udupili mnie chłopacy.
Troszkę tak.
Sorry, mordo.
Oj tam, oj tam.
Trochę masz przypał, Rocho.
No, trochę przypał.
Nie martw się, mordo. Nie martw się, mordo. Wszystko będzie dobrze.
Będzie źle, chłopie.
Spinają o wszystko chłopacy. Nikt mi nie zwraca uwagi, a nagle wszyscy się o wszystko spinają. Nikt nie zwracał mi uwagi. Wiecie co?
Nie no, nie
Ja...
Ja, ja, ja
przesadzaj, przecież zwracałem ci uwagę.
Ojej,
zwracałem, ja zwracałem uwagę.
Nie, czekajcie. Przepraszam bardzo. E, Czarnoskórymi mężczyznami nie spamuję już od chyba dwóch tygodni, tylko może pojedyncze zdjęcie na dzień i jakby widać reformę moją.
Halo?
Witam.
Witam. Chciałem, żeby pani się przedstawiła.
No jestem Ola, jestem menelem, ale chodzę do technikum. Znaczy w sumie z zawodówki, ale dobra.
Mhm, dziękuję. Co panią, co panią łączy z panem X C X-em?
No myślę, że Filip jest moim przyjacielem takim dobrym.
Że pani nie jest w stanie dalej zeznawać.
E, W takim razie ja powołuję na świadka e, pana Chongiboya.
O Boże, o kurwa.
E, Niech świadek.
Świadek, świadek dostaje grzywnę w wysokości stu milionów za przekleństwo. Dowód to oczywiście kolej pana Patola na całą jego...
Tak, myślę, że ja, ja mam tylko trzy zdjęcia, które mogę tutaj zapostować.
Śmiało.
Pierwszym, pierwszym zdjęciem jest zdjęcie pana X C X-a, kiedy pokazuje nowemu użytkownikowi, przyszedł nowy użytkownik i pokazuje, jak korzystać z bota. Proszę bardzo. To jest zdjęcie zrobione z ukrycia oczywiście. Pokazuje, co i jak chodzi, jeżeli o bota, o rybki i wszystko. Mam kolejne zdjęcie, które pan X C X pomaga osobom e, niepełnosprawnym, przechodzi przez ulicę.
Mhm, chciałem się odnieść jeszcze. Eee, to logo wodne to jest specjalnie czy nie?
To jest, ja mam taki aparat po prostu, że te, ten aparat tak robi, tak.
Aha. Aha, okej, okej. Pewnie to było.
Tak, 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 tak. I ma, mam jeszcze jedno zdjęcie, jak pan X C X leczy bezdomne pieski.
Mhm. Mhm.
Więc chciałem tylko pokazać tymi zdjęciami, że pan X C X jest dobrą osobą i zasługuje na drugą szansę. Myślę, że od razu połączę swoją, swoje dowody z mową końcową. Myślę, że każdy...
Mm, poczekajmy na mowę końcową. Chciałem się jeszcze odnieść do tych dowodów oczywiście.
Dobrze. Tak, tak.
Nie może mówić.
Halo?
O, jest, słychać. Chciałem, żeby pani się odnies- o, odniosła do, e, odniosła, do pierwszego dowodu, zdjęcia, gdzie pan X C X niby pomaga pani. Więc chciałbym znać, czy to, czy to było, czy to faktyczne zdarzenie, czy nie.
Mhm. Tak, to jest naprawdę bardzo pomocny człowiek. Bardzo mi pomógł. Wszystko mi wytłumaczył. Od A do Z.
Mhm. Kiedy to było, jeśli mogę wiedzieć?
O Jezu, kiedy to było? Już nawet nie pamiętam, kiedy ja weszłam tutaj.
Mhm, mhm. I na czym polegał ten problem? O co chodziło głównie?
Głównie, w sensie zaczęłam w sumie pisać i nie wiedziałam co i jak w zasadzie.
Czyli zaczęła pani pisać, później pani przyszła do X C X-a i pokazywała coś na monitorze?
I nie, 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 nie. Tak, tak, znaczy nie do końca to tak było.
Chciałbym wiedzieć, jak to było.
O Boże. Że... Chwila, chwila, no. Czekaj chwilę.
Zaraz wrócę, muszę z psami wyjść. dziesięć minut mi to zajmie około.
Dobrze, świadek widzę, że... Świadek <laughs> widzę, że... Dziękuję świadkowi, dziękuję świadkowi za to. Mhm, dziękuję, dziękuję. Jeszcze chciałbym...
Mogę coś się spytać?
Oczywiście, oczy, oczywiście, panie.
Dlaczego uważasz, że Jojo kurwi chujem?
Ja?
O nie.
<laughs>
Świadek chyba nie wie, co odpowiedzieć.
Ja wiem, ja wiem. Ja wiem, co powiedzieć tutaj. Po prostu anime mi się nie spodobało oraz jego fandom wydaje mi się jakby niezrównoważony psychicznie. Jednakże to, to ja wrzucam wszystkich do jednego wora. Jak najbardziej mamy tutaj fanów JoJo, część fandomu, która po prostu nie umie korzystać z, umysłu, z mózgu.
Jednak na koniec chciałbym, chciałbym ostatnią osobę powołać. Jej opinia, jej opinia może was zszokować. Chciałem ją na pewno poznać, nie? Chciałem powołać na świadka Malinkę.
Tu, tu, ru, ru.
Chciałem powołać świadka Malinkę i zapytać ją, jak nie ma.
Chyba jej nie ma. A jest, jest, jest.
Jest malinka.
Jest?
Więc w takim wypadku, pani Malinko, chciałem
A faktycznie.
Halo?
zapytać, chciałem panią zapytać, zapytać, jak pani może skomentować to wszystko osobiście.
Dobry. Mhm.
Chciałem znać pani opinię.
Znaczy, <clears throat> dopiero niedawno tutaj e, weszłam na sprawę. Ech, cóż mogę powiedzieć?
Dobrze, dziękuję pani, dziękuję pani za te, za te wspaniałe słowa.
No.
E, Jeżeli chodzi o mnie, to już koniec. Chciałem wziąć tylko oczywiście jednogłośne, długo nie musieliśmy debatować. Ogłaszając mowę końcową, oczywiście wypowie się ława przysięgłej. Ja zaczynając oczywiście powiem, że X X od samego początku wydał mi się podejrzany, źle się mu z oczy patrzyło, był niemiły, niezdyscyplinowany, obrażał, wyzywał, postawał nagość na ogólnym, obrażał mnie osobiście. Jestem, no, nie wiem, no, złość przeze mnie przenika, dobrze, że utrzymuję tutaj, będąc świadkiem.
Odcinki Iwony na Senpaja, na Senpaju.
Cicho, panie adwokacie, bo to podzielimy tutaj grzywnę z panem X C X-em. No, nie może tej X C X uznać za osobę, która ma miejsce tutaj z nami wszystkimi.
Się zdenerwowałem.
Jest po prostu osobą niepasującą tutaj, jest y, taką, nie wiem, takim gównem w kiblu, no, że tak powiem osobiście jestem przejęty tą całą sytuacją. Ludzie tutaj męczą się, męczą się z nim, nie mogą się dogadać. Jesteś bestią tutaj, bestią tutaj. Dlatego, dlatego zdecydowaliśmy, że E, Zostajesz całkowicie uniewinniony i dostajesz dziewięćset milionów coinów odszkodowania. I
W dodatku dostajesz Thanosa, żebyś mógł pomagać wszystkim innym użytkownikom na Discordzie. Tak jak pomagałeś im w wkładowaniu.
Oskarżonego.
Dokładnie, e, to była jednomyślna decyzja, więc e, dziękuję wszystkim i jeżeli, jeżeli dziesięć osób zgłosi jakąś sprawę, to takie coś będzie można zrobić.
Daliła Maniana.
Aż się kurwa boję zobaczyć.
Zwycięstwo!
O kurwa, co to się w ogóle odpierdoliło, nie?
Zwycięstwo, brawo. Co się stało z Ankietą?
Czekaj.
Będzie można znowu ci wybrnować.
Mordeczko, mordeczko, chyba mi się udało cię obronić.
Ankieta.
Udało nam się, kurwa, Olcia.
Ja pierdolę.